Tematem tych wykładów jest filozofia współczesna, mianowicie to, co w niej jest względnie najnowsze. Z tego punktu widzenia wybrałem ten prąd, który się nazywa egzystencjalizmem. Wydaje mi się, że on przynajmniej pod dwoma względami jest nowy. Po pierwsze przez to, że olbrzymia większość poglądów filozoficznych miała za temat świat. W tym świecie człowiek ma jakieś miejsce mniejsze czy większe, ale on był zawsze tylko cząstką tematu filozofii. Teraz w egzystencjalizmie istnienie człowieka, lub jak to się z łacińska mówi, egzystencja stała się głównym, a właściwie jedynym przedmiotem filozofii. Druga różnica polega na tym, ta filozofia, jak Państwo mogli łatwo zauważyć, jest filozofią pesymistyczną, ale wśród pesymistów, którzy zawsze byli, zajmuje szczególne miejsce. Dla dawnych pesymistów egzystencja była po prostu zła. Dla egzystencjalistów jest bezsensowna i beznadziejna. Nie skończyłem poprzednim razem wykładu, zostaje jeszcze jeden rozdział, ale na to, żeby nawiązać ciągłość, przypomnę bardzo krótko to, co powiedziałem poprzednim razem. Bo pamiętam zawsze o tym powiedzeniu starożytnego filozofa, że jeśli coś warto jest powiedzieć raz, to warto i drugi. Otóż przypominam, jak to filozofii egzystencjalistów, których nazwiska tutaj napisane, ten Niemiec Heidegger zaczął, Francuz Sartre rozwinął, uprzystępnił. Otóż próbowałem to w pięciu punktach Państwu wyłożyć. Mianowicie tak, po pierwsze, istnienie w myśl tej grupy filozofów jest istnieniem świadomym i w zespole. My jesteśmy tym bytem szczególnym, który może o sobie powiedzieć: ja jestem, bo jest tego świadomy. Ale jest otoczony przez inne podobne byty i zatem to jest egzystencja świadoma i zespolona. Po drugie, ta egzystencja jest istnieniem fałszu, ale raczej może w takim porządku. Po drugie, jest istnieniem trwodze, bo to istnienie jest nieustannie zagrożone, kruche.
Musi się skończyć śmiercią. Tej śmierci lękamy się i czekamy na nią i wiemy, że jej nie unikniemy. Jak to nazywał Heidegger, nasze istnienie jest istnieniem zum Tode, ku śmierci. Po trzecie, istnienie ludzkie jest istnieniem fałszu. Dlatego, że nie istniejemy, nie, nie istniejemy tak, jakby to może wynikało z naszej natury, tylko istniejemy tak, jak widzimy, że istnieją dookoła. Żyjemy tak, jak się żyje. Chodzimy tak, jak się chodzi. I to fałszuje naszą egzystencję. Po drugie, wierzymy w wyrazy. Jesteśmy przekonani, że świat jest taki, jak to słowa mówią. I przez to wyrazy zasłaniają nam rzecz. Dalej zanikamy w codzienności, w tym się życiu. I to nie może być inaczej, bo żyjemy w trwodze i szukamy czegoś, co nam tę trwogę zmniejszy. Te współżycie, te naśladowanie, to tę trwogę zmniejszy. Po czwarte, żyjemy w nicości, bo wymysłem są wedle egzystencjalistów wszystkie idee, wartości. Wymysłem jest ogólna, powszechna, wieczna materia. Istnieje tylko uciekająca chwila. Nie ma już przeszłości. Nie ma jeszcze przyszłości. Jest tylko ta chwila, nie ma nic więcej. I ona ciągle ucieka, nawet to jedno, co jest, nie trwa. Przejdźmy teraz do piątego punktu, który charakteryzuje tę filozofię. To jest, można powiedzieć, istnienie samotne i z musu wolne. Rzecz w tym, że poza istnieniem nie ma nic. Nie ma nic, na czym można by się oprzeć, na czym by można oprzeć istnienie. Nikt nie pomoże, nikt nie wyjaśni, nikt nie pouczy. Poza sobą człowiek nic nie zajdzie. Jest opuszczony, délaissé, jak to nazywa Sartre. Szuka racji swego bytu, ale byt nie ma racji i nie potrzebuje. Byt jest, istnienie ludzkie jest i na tym koniec.
I poza sobą człowiek nie ma żadnych praw, żadnych racji, żadnych praw, żadnych nakazów, żadnych wartości, żadnych dyrektyw. O krześle wiadomo, skąd się wzięło i po co jest. O człowieku nie wiadomo. Nie wiadomo, skąd się wzięło, wziął i po co jest. Nie ma etyki, która by uczyła żyć. Nie ma podstawy żadnej do tworzenia nakazu. Jak to powiada Sartre, nie ma znaków na ziemi. Nie ma żadnych znaków, które by pozwoliły nam się orientować w świecie. Nie ma etyki, która by uczyła żyć. Jeśli zaś nie ma żadnych znaków na świecie, jeśli nie ma przepisów, nie ma praw, nie ma nakazów, to w takim razie nie ma nakazu. Nigdzie nie jest napisane, powiada Sartre, że trzeba być uczciwym. Jesteśmy sami. Nous sommes seuls. Nikt nie przyjdzie nam pomocą, nikt nas nie pouczy. Będziemy wiedzieli tylko to, co sami z siebie wiemy. To jest ten jeden punkt kardynalny, że nie ma znaków na ziemi, nie ma żadnych praw, żadnych wartości, żadnych dyrektyw. Człowiek jest sam. Po drugie, także człowiek nie tylko nie znajduje oparcia poza sobą, ale nie znajduje go także w sobie. Nie znajduje nic, co mogłoby, o co mógłby się zaczepić. Nie można twierdzić, że człowiek jest sam sobie celem, bo nie jest niczym określonym. Będzie taki, jakim sam siebie zrobi. Zasadniczym warunkiem życia są pewne właściwości. Zawsze te same. Żadne przemiany historyczne, tu nie trzeba się łudzić, nic nie pomogło. Los człowieka, kondycja człowieka jest zawsze taka sama. Natomiast jest, można powiedzieć inaczej. Jest kondycja ludzka, jest los ludzki, jest sytuacja, w której człowiek się znajduje i w której nie może wyjść. Natomiast nie ma natury ludzkiej. Nic nie można przewidzieć. Istnienie człowieka będzie miało ten sens, który on sam mu nada.
Jeśli nawet w świecie są wartości, powiadają egzystencjaliści, to tylko te, które człowiek sam stworzy.